W czasie wakacji otrzymałam kilka e-maili od osób, które twierdziły, że nie mogą liczyć na pomoc swoich nauczycieli w przygotowaniu do matury rozszerzonej. Ja wiem, że takie rzeczy się zdarzają i obiecałam, że poświęcę temu kilka filmów. Dzisiaj powiem o uwagach, które mogą pomóc Wam jakby przez cały rok przygotowywać się, a będą 4 filmy, w których znowu będziemy jakby razem dochodzić do tego, co napisać, jak napisać, jak podejść do wierszy i tak dalej. I teraz jeszcze taka ogólna uwaga. Wszystkich, którzy się wahają, czy im się to przyda, czy nie przyda, czy warto podchodzić do rozszerzonej matury z polskiego, powiem jedno. Namawiam Was do tego gorąco i to z dwóch powodów. Jeden to jest taki, że według mnie, ja już chyba kiedyś to mówiłam, może to niektórzy uznają za herezję, ale uważam, że matura rozszerzona jest łatwiejsza niż podstawowa z polskiego. A druga to jest taka, że może nie za rok, nie za dwa, ale kiedyś zmienicie studia i może się przydać ta matura rozszerzona. A teraz dlaczego uważam, że ona jest łatwiejsza niż podstawowa? Dlatego, że w rozszerzonej nie ma odwołania, nie wymagają od Was odwołania do konkretnej lektury. Czyli nie ma czegoś, nie ma fragmentu i nie musicie łączyć fragmentu na przykład z lalką, na przykład z jakąś inną lekturą, z tymi gwiazdkami. Już nie będę mówiła, że nie macie czytać, bo powinniście, zaraz powiem, jak do tego podejść. Ale nie musicie się bać, ojej, zapomniałem, co tam dokładnie się zdarzyło. No a jeżeli chodzi o lalkę, no to tyle zdarzeń, że może się coś tam pomylić. Więc odpadają Wam te nerwy. Możecie wykorzystać to, co sami przeczytaliście, bo jest dużo do wyboru, do wyboru, do wyboru, więc nie musicie konkretnych, nie ma wielu utworów, które musicie konkretnie przeczytać. Nie ma w zestawie aż tak dużo ich. A jeżeli chodzi o wiersze, to też jest łatwiej, bo macie porównać, przepraszam, nie tylko wiersze, dwa teksty porównać. Więc możecie sobie wybrać płaszczyznę porównania i nie musicie, tak jak w podstawowej maturze, prawie wszystkiego zrozumieć w wierszu. Wybieracie sobie to, w czym czujecie się dobrze. Taka jest wasza koncepcja pracy i macie do tego prawo. Więc naprawdę namawiam. A teraz proszono mnie, żebym właśnie dokonała wyboru, bo w tym spisie lektur Macie jedna z powieści realistyczna, jedno z opowiadań, coś i ciągle jedno z, jedno z, jedno z. I moje propozycje są takie, czym się kierowałam? Żeby w miarę interesująca była książka, ale też żeby przydawała się do wielu jakby motywów, do wielu spraw. Albo to jest forma, albo treść ciekawa. Tym się kierowałam przy wyborze, który proponuję. Więc na pewno Proces Kafki, Ojciec Goriot, Wieża to jest opowiadanie Herlinga Grudzińskiego, niesamowite zresztą. Raz fragment Wieży był na próbnej chyba maturze z języka polskiego. Mistrz i Małgorzata, Granica, czasami troszkę poniewierana, że to melodramat, ale przydaje się do wielu utworów, do wielu tematów. Cudzoziemka również, Czarodziejska Góra, Nieznośna lekkość bytu, no, autorów sobie znajdziecie. Też macie jakiś dziennik. Ja byłam zachwycona dziennikiem 1954 Tyrmanda. Teraz bardzo dużo się mówi o Tyrmandzie, więc uważam, że ten, jak go nazywano, bikiniarz, ten, który był zafascynowany jako pierwszy w Polsce jazzem, to było bardzo trudne w czasach komuny. Był takim, no często mówi się taki ptak, taki kwiat o kobietach, a on był takim kwiatem inny, zupełnie inny niż ta szarość, ta szara rzeczywistość w tamtych czasach. Macie też znać jakiś reportaż, najczęściej wybiera się Kapuścińskiego, ale uważam, że jedno, dwa reportaże Kapuścińskiego i Hanny Krall. Genialne, genialne reportaże, mówiąc szczerze, bardziej mnie fascynowały właśnie reportaże Krall. Ona ma taki inny sposób pisania, taki jej własny. Nikt tak nie pisze reportaży, jak ona. Zaczyna się tak zwyczajnie, jakiś opis miasta, a później wchodzi głębiej, w głębiej jakieś tragedie życiowe. Jeżeli powinniście znać szewców, no i z bólem przyznaję, że będę omawiała tych szewców, chociaż jest to bardzo trudny pod względem języka i kompozycji utwór, ale postaram się w miarę prostym językiem o tym opowiedzieć czy opisać. I niedługo omówię Czarodziejską Górę. Zresztą często do tej książki wracam. I teraz, jeżeli będziecie czytać te utwory, to bardzo proszę zwracać uwagę nie tylko na to, co się dzieje, ale na sposób pisania i robić sobie krótkie notatki. Nie za długie, bo będziecie mieli dosyć tego polskiego. Krótkie na temat narratora, języka, kompozycję, coś, co was uderzy. Czytacie i mówicie, aha, to jest inaczej niż w większości utworów. I zapisujecie sobie tę inność. Jeżeli właśnie chodzi o ten sposób przedstawiania świata przedstawionego. Bo w rozszerzonej liczy się przede wszystkim, jak to jest skonstruowane, nie tylko co. Aczkolwiek przy rozprawkach porusza się problemy takie bardzo ważne, związane z poezją, z literaturą, ale one często zahaczają właśnie o to, jak to jest zrobione, jak to jest połączone. I teraz, jeżeli chodzi o wiersze, to musicie znać przede wszystkim trzy podstawowe środki artystyczne. Już nie będę przypominała, bo wiecznie o nich mówię, ale możecie się przygotowywać w ten sposób, że wziąć do ręki, czy w bibliotece, czy wypożyczyć słownik terminów literackich. Nie przeraźcie się, że on jest gruby. Przejrzyjcie i wypiszcie tylko te terminy, z którymi się kiedykolwiek zetknęliście. Czytacie jakiś termin, aha, coś mi się obiło o uszy, to znaczy muszę to znać. Tak mniej więcej to będzie <laughs> wyglądało. I do analizy, no przede wszystkim wierszy porównawczej, to możecie się w ten sposób przygotowywać, że czytajcie sobie jakiekolwiek wiersze, otwieracie gdziekolwiek, patrzycie i zastanówcie się, po co ktoś usiadł i ten wiersz napisał. Jak zrobicie tak z wieloma wierszami, to dopiero może grudzień, styczeń, w tych miesiącach zabieracie się do porównywania, czyli szukacie tekstów matur próbnych, matur poprzednich i kombinujecie, jak wam to wyjdzie. Myślę, że takich osób pozostawionych zupełnie samym sobie z tą rozszerzoną będzie niewiele i w związku z tym proponuję, żebyście przesyłali mi na e-maila swoje prace i ja spróbuję na miarę swoich możliwości wykazać błędy lub powiedzieć, co jest dobre. Tak mniej więcej to widzę. I jeszcze raz powtarzam, będą 4 filmy, czyli omówienie dwóch matur rozszerzonej matury bez wyboru. Czyli bierzemy jakąś maturę z któregoś roku i nie wybieramy, tylko i rozprawkę, i utwory, które trzeba porównać. Tak to w tej chwili widzę. Jeżeli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, to proszę kierować je na e-mail. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie wątpliwości. Dziękuję bardzo.